Zastosowano cztery głośniki firmy Fighter Pro o średnicy sześć cali oraz driver jednocalowy.
Techniczna próba mikrofonu na cmentarzu parafialnym w Gralewie. jeden dwa jeden dwa trzy dwa jeden jeden dwa jeden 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 dwa. jeden dwa jeden jeden dwa jeden dwa jeden dwa jeden dwa jeden jeden dwa jeden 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 dwa. Koniec.
Bardzo duży cmentarz, na którym są zastosowane cztery kolumny L D M Tower czterdzieści sześć. Tak prezentuje się kolumna głośnikowa L D M Tower czterdzieści sześć.